Dlatego zobaczcie na moją ilustrację, ja to namalowałam. Bardzo kocham szkołę naszą.
W szkole najbardziej mi się podoba biblioteka, świetlica i klasy.
Według mnie szkoła jest fajna, bo jest dużo niespodzianek robionych.
Informatyka, W F i zajęcia od robotyki.
Lubię to, że w tej szkole jest informatyka, plac zabaw, mini siłownia i że można tu się uczyć chemii.
Bardzo mi się podobają zajęcia sportowe i zachęcam i innych do przyjścia do tej szkoły.
Lubię zawsze świetlicę, którą tam lubię chodzić. I lubię najbardziej obiady.
Mi się podoba w tej szkole ogólnie mini siłownia, bo można tam ćwiczyć i się ma większe mięśnie.
Szkoła jest fajna, duża, nie ma dużo pięter, jak się gdzieś śpieszy, szybko można gdzieś iść, są mili bardzo nauczycielowie, co zawsze pomogą.
Mi się podoba w tej szkole, bo są fajni przyjaciele, różne ciekawe prace, fajne filmiki pani nam puszcza.
Nauczyciele tu są bardzo mili, bardzo życzliwi i dobrze traktują tutaj uczniów.
Mi w tej szkole się podoba pani Ewa, fajne są klasy, plac zabaw szkolny, siłownia, Polak, matma to nie za bardzo, W F, plastyka.
Bardziej mi się podoba W F i informatyka i zajęcia.
Lubię bardzo szkołę, bo mam co robić i są fajne niespodzianki. Do tego jak jest ciepło, wychodzimy na dwór z panią. Yy, panie są bardzo fajne i do tego najfajniejsza pani jest od angielskiego.
Najbardziej mi się podoba informatyka, W F i są super nauczyciele.
Że, że tak jest fajnie, że, że czuć takie ładne smaki obiadów, bo, bo jak chodzę do świetlicy, to, to się zajadają takimi dobrymi rzeczami. I jeszcze mi się podoba plastyka, jak, jak pani wymyśla takie różne ciekawe rzeczy.
Bardziej mi się w szkole podoba to, że, że fajnie można spędzać czas i się też uczy dużo. Podoba w tej szkole klasy, mini siłownia, plac zabaw.
Bardzo mi się podobają zajęcia sportowe i zapraszam do nowo otwartej sportowej klasy.